Niech będzie trójeczka ostatecznie.
Hej, cześć, witajcie, jestem Da mian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Weronika.
Hej.
Ponieważ dzisiaj nagrywamy dla was odcinek, w którym to ona w ciemno będzie wybierać mi, co będę musiał kupić w Brawl Stars. Jak w każdym odcinku z tej serii mamy już przygotowaną planszę, jak widzicie, jest na niej masa nowiutkich ofert i jest też taka oferta na tego Stu, którego bardzo, bardzo chciałem kupić w ostatnim odcinku i wam o tym mówiłem, więc jeżeli mi to dzisiaj trafisz, to będę naprawdę bardzo szczęśliwy. Pomimo że on jest drogi, to i tak jest na promocji, więc proszę, Wero, traf mi to.
Będę próbować.
Jest tutaj też masa innych skinów, które są na promocji, takie jak ten Pirat Drogowy Carl, ośmiobitowiec, Rock'n'Rollowy Mortis, Wyścigowy Brock, Cukiernik Barley. No i jest też takie jedno pole, które jak widzicie tutaj ma taką złotą, żółtą poświatę. A takiej oferty nie ma na moim koncie, no bo nie może być, bo ja po prostu już mam u siebie kruka. Już tłumaczę, ponieważ postanowiłem, że na tej planszy będzie też jedno pole, które Weronika będzie mogła trafić dla siebie, tak jak to też było w odcinku z Gracusiem. No i słuchajcie, ona ma właśnie taką ofertę, w której ma pięćdziesiąt procent taniej kruka. Jeżeli to dzisiaj ustrzeli, no to będę musiał jej kupić nowego legendarnego zadymiarza Kruka. Jeszcze szybko wytłumaczę dla tych, którzy prawdopodobnie pierwszy raz oglądają odcinek z serii skupowania skinów w ciemno. Przed nami jest tutaj plansza z różnymi skinami, czy też właśnie legendarnym zadymiarzem. No i ja będę za każdym razem to podpisywał, słuchajcie, od jeden do dwunastu, od jeden do jedenastu, od jeden do dziesięciu, no tyle po prostu ile będzie tutaj pól. A Weronika dzisiaj będzie miała trzy szanse, żeby właśnie ustrzelić na przykład tego kruka dla siebie. Wystarczy, że poda numerek w ciemno, ona będzie odwrócona, więc nie będzie podglądać. I taki jaki numerek wybierze, taki będę musiał kupić. To jeszcze Wera tylko zapytam, ile łapek po tym filmie, żeby był kolejny odcinek z tobą?
dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy?
Tak.
To jest taka liczba, że jesteście w stanie to zrobić. To dobicie nawet piętnaście tysięcy łapek dla Werki, a jak będzie dziesięć tysięcy, to kręcimy kolejny odcinek. No nie możemy jeszcze zaczynać, bo zapomniałem opowiedzieć o naprawdę niesamowitej rzeczy. Bo słuchajcie, na święta przygotowałem dla was grudniowy kalendarz adwentowy, który zawiera masę prezentów dla was. Jak widzicie, jest on tutaj teraz dookoła nas. Jest tutaj przygotowane aż dwadzieścia sześć specjalnych prezentów. I jeden z nich codziennie będzie trafiał do kogoś z was. No i słuchajcie, wczoraj był pierwszy dzień, a pierwszym prezentem był saneczkowy Griff. No i serdecznie gratuluję tej osobie, która zgarnęła go właśnie. Zgłoś się do mnie po odbiór nagrody, najlepiej ustawiając po prostu e-maila w opisie swojego kanału, żebym ja potem właśnie tego maila mógł ci wysłać nagrodę. No to dzisiaj, jako że mamy drugiego grudnia, sprawdźmy sobie, słuchajcie, jaki będzie drugi prezent dla was. Także Weronika, czyń honory, odpakowuj go tutaj, klikaj, klikaj.
Dum, du, dum.
Boom. I słuchajcie, dzisiejszym prezentem dla kogoś z was będzie nowiutki karnet zadymiarski premium. I oprócz tego będziecie mieli szansę na zgarnięcie chromatycznego tiketa, który automatycznie odblokowuje na waszym koncie wszystkich chromatycznych zadymiarzy, więc to jest naprawdę bardzo O P. Także jeżeli chcecie zgarnąć ten karnet zadymiarski premium, wystarczy zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrybować mój kanał, mieć wciśnięty ten guziczek tam na dole, mieć wpisany kod da mian w sklepie Brawl Stars, to bardzo ważne. I napiszcie w komentarzu, co takiego byście chcieli dostać na święta. Może ktoś chciałby dostać karnet. <laughs> Także piszcie, jakie chcielibyście prezenty dostać, a my już zaczynamy! Myślisz, że widzom się spodoba kalendarz adwentowy z prezentami dla nich?
Myślę, że tak, bo kalendarze adwentowe są super.
W ogóle wygląd tych boksów na kalendarzu adwentowym to są takie mega boksy przerobione na świąteczne i to robiła Weronika, także Weronika jest totalnym szefem. Ja dalej liczę, że może na święta dostaniemy jakieś mega boksy do otworzenia darmowe ze sklepu albo coś. No dobra, Wera, słuchaj, zasady znasz.
Mhm.
Nie powiedziałem tylko jednym, że będzie jedno pole, które jeżeli trafisz, no to po prostu będziesz miała jeszcze jeden dodatkowy los. I ja teraz zaznaczam to pole tutaj. Niech sobie będzie tutaj. Ono ma takie zielone kółeczko na sobie. No niezłe to kółeczko, <laughs> prawie wyszło. Dobra, nieważne, ale każdy wie, o co chodzi. No to tak, obracaj się, Dziunia, obracaj się już. Ju Jezu, ale nie rozwalaj pół pokoju, ty. I zakaz masz podglądania. Ty, to zakryj sobie czapą. Czapą sobie zakryj. Mogę ci założyć czapę?
Możesz.
Dobra, to zakryjemy tak, zakryjemy twarz. Wera gangsterką teraz została, dobra. Dobra, no i teraz widzowie trzeba to dobrze ponumerować, bo Wera już sobie pewnie jakąś tam liczbę przygotowała, skubaniec, żeby trafić tego kruka, bo <laughs> dla niej to jest najlepszy deal. Pewnie też będzie chciała być miła i pewnie by mi chciała trafić tego Stu, o którym ja już tyle mówię. W ogóle z parę godzin zostało na tego Stu za te pieniądze. Dobra, to damy sobie tak, damy sobie tak, damy sobie może tak. I tak, i, i, i nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ostatnio, nie, nie będę nic mówił, bo ona na pewno oglądała odcinek z Gracusiem. Damy sobie tak, to damy sobie tutaj, to może też tutaj pójdzie. Jakich liczb mi brakuje? Brakuje mi osiem, no brakuje mi takiej i takiej. Jezu, ja zawsze te ósemki już tak dziwnie robię. Dobra, słuchaj, Weroniko, ja już jestem gotowy, także... No nie, ale nie, no możesz, dobra, ale nie zdejmuj całej. Dobra, no dobra, dobra, dobra. Ja jestem gotowy, możesz podawać pierwszą liczbę, a w ogóle masz jakąś taką swoją ulubioną liczbę?
Lubię numer siedem.
Numer siedem lubisz, dobra. A powiedz mi, mogę jeszcze coś zmienić?
No jeśli nie.
<laughs> Dobra, no to tutaj coś, tutaj coś. No dobra, słuchaj, ja ci nie mówiłem, ale jeżeli się odwrócisz i zobaczysz na planszę, no to już jest koniec, nie, nie mogę z tobą dyskutować. Albo jak powiesz słowo ostatecznie, to też już nie mogę z tobą dyskutować. No to co, to jaki numerek wybierasz? Bo ale jesteś tego pewna w stu procentach?
Osiem.
osiem to jest taki, wiesz, taki ciekawy skinek. To na pewno nie jest kruk, nie? To na pewno nie jest kruk.
Okej.
<laughs> Podoba mi się, że mi wierzysz, wiesz, bo ja mogę cię kantować zupełnie, nie? Żeby wydać jak najmniej pieniędzy. Mm, to co, zmieniasz? Nie bierzesz tej ósemki?
Biorę osiem, ostatecznie.
Ostatecznie powiedziałaś, no to się obracaj, skubańcu, i zobacz sama, co jest pod ósemką. No nie jestem zadowolony z tego dropu, tak szczerze. Ogólnie ten skin jest spoko, on jest też na spoko promocji, ale widzowie, no ja mam pełno już skinów do Mortisa, no i po co mi jakiś kolejny, który w sumie chyba jest słabszy od tamtych.
Ale czy tamte mają taki fryz?
No na pewno nie mają takiego fryza. No, dzięki.
Proszę bardzo.
<laughs> No to widzowie, trzeba kupić gemiki. Na szczęście jest fajna oferta na te gemy, więc no aż tak nie boli, bo teraz sto siedemdziesiąt gemów sześćdziesiąt złotych normalnie kosztuje. Dobra, chciałem tu sprawdzić, kod da mian jest, wszystko siedzi bam. Pamiętajcie, że to trzeba przed zakupem jakiejś rzeczy w sklepie, bo <laughs> ostatnio widziałem, jak ktoś kupował właśnie najpierw gemy, a potem wpisywał kod da mian, więc lekki przypał, a tutaj już jest wszystko dobrze i okej, dobra, już gemy będą lądować na moje konto. No i tak, no i tyle wspaniałych ofert, tyle różnych fajnych rzeczy. Jedyny plus jest taki, że no jakoś mega dużo gemów teraz nie wydaje. Takiej, czy tą ofertę będę mógł kupić jeszcze raz? Błagam, powiedzcie, że tak.
Ja chcę jeszcze raz. Chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz!
Ja chcę jeszcze raz!
Dobra, no to słuchajcie, kupujemy oficjalnie, to masz Wera, ty kliknij. Jak ty tutaj go wybrałaś, no to ty klikaj jeszcze raz, potwierdź zakup. No i słuchajcie, mamy nowego skinka do Mortisa. Jest on okej, no na pewno to jest spoko skin, tak? No nie mogę na niego narzekać. Jeszcze dostajemy do, do niego pakiet. Ej, w ogóle jaka ikona gracza, ej, no ona akurat spoko. Aż bym sobie w sumie tą ikonę ustawił. Takie kostki, naprawdę też spoko to wygląda. Dobra, no to ja biorę tego pana Mortisa, gdzie on jest? Tu jest Mortis, dobra, no i zobaczcie, tak jak mówiłem, no ja mam mecha Mortisa, mam hokejowego Mortisa i teraz do nich wszystkich dołączył, gdzie on jest?
Był tam na początku.
A, on jest na początku, dobra, faktycznie, bo on się schował przed Mortisem w cylindrze i go nie widziałem. Dobra, no i mamy jeszcze tego rock'n'rollowego Mortisa, no dobra. No to my odpalamy gierkę i trzeba to przetestować. Ja będę grał właśnie tym Mortisem, a Werka wzięła Eve. Dobra, Wera, musimy pokazać, że jesteśmy lepsi od dua Damian Gracuś. Tam prawie nie wygraliśmy, więc teraz musimy wygrać. Chociaż zobacz, to jest ta mapa z tą Charlie, ona tutaj jest wszędzie, dobrze, że Cordeliusów nie ma.
Mm.
Ja tak dawno Mortisem nie grałem. O, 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 o. Aha.
Oj, oj, oj.
Tak, ja już leżę, ale ona ma zero H P, dobra, dobra. Weź to jakoś... No nie, dałaś im zabrać. Dobra, no trudno, trudno, <laughs> no już się zaczyna niedobrze. Ja tym Mortisem też trochę za ofensywnie, ale no trudno. Dasz radę tutaj tą skrzyneczkę rozwalić, ja zaraz przyjdę. Ej, już widzę, że tam po prawej będzie jedna. Dobra, to ty to zbierz i ja tam lecę po tą skrzyneczkę i ty szukaj... Ojej, Charlie, Charlie.
O nie.
Dobra, najwyżej ja padnę chociaż. Ty jesteś na dystans, ja muszę czekać, aż on, a ktoś będzie taki ubity, nie? Dobra, ja sobie tu gdzieś łażę. Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, czekaj, o widzę, widzę. No nie, skokonowała mnie, no nie, no to Charlie jest najgorsza. Ty co ona robi?
Idź ją uczesać.
Dobra, i on, co ona w ogóle zrobiła? Czemu ona tu przyszła? No chyba jakaś, nie wiem, taka ewidentnie Charlie, która chciała się poddać, no bo gdzie ona wlazła?
A patera.
A, ty możesz sobie tu przechodzić, cwaniaczku, ja nie mogę, ja nawet jakbym bardzo chciał, niestety.
<laughs>
O, ktoś tu torcik postawił, ty, ale jaja. A ja mam takie fajne emotki. Szukamy reszty graczy. Tam jest ta Amber, która się nafido... dziewięć cubów mają przez nas. Uważaj, bo ta Amber od dołu przyjdzie. Ta Belle tu będzie na mnie polować. Idzie ta Amber dalej tam? Czy ona się poddała i uznała, że idzie od góry?
Nie, idzie, idzie, idzie.
Tak, ona idzie od góry, dobra, dobra. No to jesteśmy tu bezpieczni, ale uważaj, tu są w tych tutaj właśnie przy mnie, nie? Tu jest Belle na pewno od dołu, więc ona będzie chciała cię dziabnąć, uważaj. No dokładnie o tym mówię, dobra.
Oj.
Dobra. Weź tu, dobra, mamy ją, mamy, czekaj, czekaj. Dobra. <laughs> Ja nie, ja totalnie nie, nie zrobiłem tym Mortisem. Nie, to jesteśmy bez szans, jakbyśmy ich wcześniej załatwili tam na początku, nie? Co była jeszcze szansa. Ale i tak mamy drugie miejsce. I co? No i <laughs> ja mam zero dwa, ale patrz, mam więcej damage'a przynajmniej, tak?
Widziałeś w ogóle animację tego Mortisa, jak on tak...
Tak włosami przerzuca? No tutaj widziałem, on też w lobby teraz jak wyjdziemy sobie, to patrz, on też tak cyk, cyk i włoskami tak merda.
Mm.
No dobra, moja droga, no to słuchaj. Oj, w ogóle dostałem dwadzieścia mlinku za wbicie trzystu pucharków na Mortisie. No widać, że nim za dużo nie gram. To moja droga, ja cię proszę ty się obrócić i proszę tym razem wybrać mi coś ciekawszego. Pamiętaj, że cały czas masz szansę z... <laughs> Ej, masakruje kwiatki. Wera, bo kwiatek poleci.
Przepraszam.
Dobra, no. <laughs> Ty wiesz, że najpierw się powinno się obrócić, dopiero potem <laughs> założyć to na twarz. No to słuchaj, Weroniczko. Cały czas w grze jest ten legendarny zadymiarz Kruk, którego możesz zgarnąć. I dajmy go może na taką ciekawą liczbę, bo to jest dosyć fajna liczba. A którego się w ogóle urodziłaś?
Dwudziestego.
dwudziestego? Mhm.
Powinieneś to wiedzieć.
<laughs> Wiem, pamiętam, no to było tylko pytanie, żebyś ty powiedziała do widzów, żebym ja nie musiał opowiadać. To nie tak, że ja zapomniałem, nie, co ty. Dobra, dajmy tak, dajmy tak. No i zostaje, że to powinno być tutaj. I teraz się niby wszystko zgadza. A nie, dwa razy dałem dwa. No ja też jestem cymbał. Dobra, czyli muszę tutaj dać, o, tą liczbę i teraz będzie perfekto. To Wera, wiesz co, postaraj się teraz ustrzelić najbardziej to pole z dodatkowym wyborem, bo to myślę, że będzie najciekawsze. Pamiętaj, że masz cyfry teraz do wybrania od jeden do dziesięć i tutaj w ogóle też na planszy jest pewien skin za golda. Ja bardzo nie chcę golda tracić, bo gold mi jest aktualnie mocno potrzebny. Chcę upgrade'ować swoje konto jak najwyżej, więc nie, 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 nie chcę tego skina na pewno. No to Weroniczko, czy masz już jakiś numer w głowie?
Zastanawiam się nad numerkiem dwa.
Nad numerkiem dwa, mhm. To może się lepiej nad tym numerkiem nie zastanawiać. <laughs> I to nie dlatego, że tam jest kruk, ja widzę, że ty się tak obracasz i nie wiem. Czy ta czapka nic nie prześwituje na pewno?
Na pewno.
Na pewno? No nie wiem, bo ty też jesteś oszustka. A możesz dawać numer. Jaki numer wybierze Weronika tym razem? Zobaczmy, co będę musiał kupić.
Może cztery?
Cztery. Ciekawa propozycja. Hmm. No myślę, że ty byś się na pewno ucieszyła z takiego obrotu spraw, ale czy na pewno nie chcesz zmienić?
A masz jakąś propozycję?
Ja powiem tak, im niższe numerki, tym lepiej dla mnie, ale im wyżej, tym ciekawiej dla ciebie. I może bym musiał więcej wydać.
To może jednak trzy?
Trzy? Jesteś tego pewna? Bo to jest taki w miarę niski numerek, nie?
Mhm.
Trójeczka. Mm, a jakbym ci zaproponował dziewiątkę?
Nie.
Nie chcesz dziewiątki?
Nie chcę dziewiątki.
A pod dziewiątką może być na przykład Lola jakaś ładna.
Może być.
Albo kruk?
Ale pod trójką też może być coś fajnego.
Dobra, jak obstawiasz, co może być pod trójką twoim zdaniem, że tak bardzo chcesz tą trójkę?
Liczę na to, że to jest Stu.
Dlaczego tam miałby być Stu? Mówisz, że ta trójka chodzi ci po głowie, tak?
Mhm.
Mhm, ale no tam może nie być wcale Stu. Może być tam na przykład jakiś kolejny podziemny skin, który mi się totalnie nie przyda. Do jakiejś postaci, do której mam milion lepszych skinów. Na przykład Pirat Drogowy Karl, który jest spoko, no ale mam już takiego skina. Ja, jeżeli już coś z tych tańszych, to bym chciał ośm bita, nie? Dobra, wzięłabyś mi takiego ośm bita, no tylko trzydzieści dziewięć gemów.
Może?
No to on by był pod trójeczką na przykład. To wzięłabyś dla mnie taką trójeczkę? Już coś rozkminiałeś z tą trójeczką.
No dobra, niech będzie trójeczka. Ostatecznie.
Czyli, że co, naprawdę trójka?
Tak.
Na sto procent.
Tak.
No dobra, powiedziałeś ostatecznie, to sprawdzaj. Oferta specjalna Sportowiec Stu dwieście sześćdziesiąt dziewięć gemów. No jest to drogi skin, no bo jest to legendarny, ale no dziękuję. To był, to był dobry pik. I czy ty podglądałaś coś? Bo ty gadałaś o tym Stu, że on pod trójką i tak dalej.
Nie wiem, w pewnym momencie przeszło mi przez myśl, że może jest pod jedynką, bo szłam drogą skojarzeń i on jest taki... A jedynka jest taka...
<laughs> Rozumiem, że chodzi ci o to, że Stu wygląda podobnie jak jedynka, tak?
Tak.
No dobra, ale skąd ci się wzięło, że to trójka?
Zastanawiałam się nad czwórką, ale...
Okej, no i pod, zobacz, pod czwórką jest Lola, ja mówiłem, że to jest coś, z czego ty byś się ucieszyła, nie?
Ale powiedziałeś mi właśnie, że im mniejsza, tym lepsza, więc stwierdziłam, że pójdę o jeden w dół i to właśnie była trójeczka.
Okej, dobra, a zobacz, pod czym jest kruk, pod dziewiątką, ja ci proponowałem dziewiątkę.
No wiem.
A ty mówiłaś, nie.
Tym razem mi się uda, zobaczysz.
Co teraz będę na pewno źle podpowiadał, <laughs> więc to lepiej mnie nie słuchaj. No dobra, widzowie, będę tu potrzebował dużej ilości gemów.
Jak zdjęłam tą czapkę z oczu, to mnie tak światło zaczęło razić.
Tak? Na podglądzie widziałem, że miałem takie malutkie oczka, takie ciu, hello. Dobra widzowie, ja już zalogowałem się na stronę Supercell Store, żeby kupić sobie troszeczkę taniej gemy, to znaczy nie taniej, ale dostać ich więcej za te same pieniądze. I wiecie co, ja chyba sobie doładuję tyle gemów, bo i tak pewnie będę musiał później <laughs> doładowywać gemy na kolejne, więc no pójdźmy taką drogą dedukcji. Jak widzicie, sto dziewiętnaście złotych. Ja tutaj jeszcze oczywiście wpisuję najlepszy kod, kod Damian, pyk, ok, zatwierdzone, akceptuję regulamin, kup używając Apple Pay, sto dziewiętnaście złotych, pyk, zostaje właśnie teraz wydane. Płato się przetwarza i już za sekundkę powinno się pojawić u mnie na koncie. Swoją drogą, słuchajcie, bardzo serdecznie polecam wam kupowanie rzeczy bezpośrednio na sklepie Supercella, no bo widzicie, no dużo lepsze te oferty. A inflacja jest giga duża, wszystkie ceny poszły mega do góry i jak widzicie, zakupiona zawartość dostarczona tradycyjnie. trzysta dziewięćdziesiąt sześć klejnotów, dobra. No i to jest w sumie spoko, że tych klejnotów więcej dostałem, mam już ponad pięćset. No i co ja miałem kupić takiego?
Stuu!
Legendarnego Stu, dobra. Mm, dawaj buziaczka, no. Ale oszukiwałaś?
Nie.
Będą pisać pewnie, że oszukiwałaś, bo...
Nie oszukiwałam. Jeżeli ktoś tak napisze, to będę dla niego niemiła.
<laughs> Dobra. Dobra, mogę kupić. Trzy godziny w ogóle do końca tej oferty. I słuchajcie, kolejny legendarny skin ląduje na moim koncie. Sportowiec Stuu. I tak się cieszę. Wczoraj się zastanawiałem właśnie, czego kupić. I mówiłem, że osiem tysięcy łapek i kupuję tego skina. I wy zostawiliście już pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek. Więc i tak fajnie. O Jezu, zobacz, ile tu jest emotek i tego wszystkiego. Pierwsze to jest w ogóle graffiti do Stu. Potem dostajemy taką ikonę gracza i hashtag jeden. Tutaj jeszcze te emotki, on jest taki powkurzany. I dobra, trzeba to ustawić wszystko teraz. Dobra, ja już tu biorę Stu. Gdzie jest Stu? Tu jest Stu, dobra. No to słuchajcie, wybieramy od razu tego skina, no to on jest mega, mega boss. I wiecie co? Ulepszamy tego Stu. Nie ma co, trzeba go ulepszyć. Tutaj bym musiał wydać sto trzydzieści klejnotów, nie, no to wyżej go nie ulepszamy na ten jedenasty, on i tak hiperdoładowania na razie nie ma, ale można mu kupić, słuchajcie, tarczę. Ja myślę, że wziąłbym mu tarczę tutaj jeszcze, o, i git. I teraz już ten Stu na pewno wygląda lepiej. No i co, no i trzeba mu tutaj jeszcze zrobić rzeczy. Dobra, ja mam, ja mam te w ogóle, bo te emotki mi się jakieś tam potrafiały. No tak, które dajemy? O, serduszkowego na pewno, dobra.
Tak, tak.
I teraz wybierz tę jakąś.
Taki wkurzony.
Dobra, wkurzony jest. I jeszcze tak, tu jest jakiś taki y, bijący brawo, tu jest strzelający z palca i ziomek i pokazujący piątkę.
Mhm.
Ten się po prostu cieszy, ten jak wiruje, co, co chłopco zakręcił się, nie?
A ten się kręci.
A tu jest jakiś taki też, nie wiem, z jakimś lajkiem, tu jest taki trochę smutny, a tutaj jest bardzo smutny. Ja bym chyba wziął tego z ręką, bo taki śmieszny był.
No.
Dobra, czy może sobie tutaj też coś zmienię od razu? No może sobie dam to. I co, no i trzeba zdjęcie profilowe znowu zmienić. Jak już kupiłem tego skina, no to słuchajcie, trzeba, tak? Dobra, jest. Szybki flexik tak zwany jest robiony. Ja już jestem Wercia gotowy.
No, wygramy.
Gramy testować tego skina, już się nie mogę doczekać. Dobra, let's go. W ogóle mamy podobne kolorki teraz.
No.
Pasujemy do siebie kolorystycznie. O. Dobra, to teraz trzeba wygrać. Mieliśmy drugie miejsce, to teraz tylko progres, widzowie. Let's go, zaczynamy. Dobra, ja teraz fokus, Vera. Musimy to zrobić dobrze. Trzeba teraz nie odwalić maniany. Ty możesz przelatywać przez rzeczki, to leć od razu po tą tutaj skrzyneczkę, no, u góry po prawo, dobra? Bo ty sobie tak pójdziesz w dół i sobie ją dziabniesz.
Dobra.
Dobra, ja lecę. Jezu, jaki ten atak jest fajny, w ogóle jaki ten Stu jest piękny. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Jesteś bardzo kochaniutka, <laughs> że mi to trafiłaś. Dobra, ty mogłaś, wiesz, że mogłaś tam do góry po kolejną iść, ale dobra, nieważne. Też chodź tutaj górą, ty możesz sobie tutaj przejść od razu tą stroną i iść po tą skrzynkę tu. Dobra, będziesz miała bliżej. I uważaj, kiełek tam idzie, ziomek. Dobra. Dobra, ja już załatwiłem kiełka. Jest pierwszy raz użyta właśnie ta nowa animacja. Ło, ło, ło. Dobra, dawaj tego kiełka tam.
A!
Ale zrobiłem.
No nie.
Dobra, bum, bum, pięknie. Ej, Stu jest totalnym kozakiem aktualnie, nie? Dobra, ja już załatwiłem tego. Jak ci idzie z tym Poco?
Kręcimy się w kółko.
Dobra, możemy sobie na nim farmę w sumie zrobić tych cubów, więc jest git. Gdzie on tutaj jest? Bo zaraz powinien się kiełek tutaj zrespić od niego.
O, tutaj.
No właśnie, jest kiełek. Dobra, nice.
Dobra, Poko leży.
Tylko on zbierze wszystko. Eee, dobra, ja mógłbym to rozwalić, tylko że mi się skończy już tak to ten gadżet. Dobra, boom. Ja to rozwalam w sumie. Uważaj, uważaj, żeby się nie podpuszczać. Dobra. Dobra, ja go dziabnąłem. Ta animacja jest taka piękna. Ły, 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 pomóż. Dobra, ja się cofnę trochę.
A!
Dobra, leży. Jezu.
<laughs>
I mam wrażenie, że ten Stu mi skilla dodaje, widzowie, nie? Bum, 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 bum. I kolejny leży. Ale łatwo. I nawet nie zdążyłem tych emotek użyć.
Piąteczka.
Piąteczka. Zobacz moje staty w ogóle, widzisz to?
Uuu.
pięć zero, trzydzieści tysięcy obrażeń.
Aż siedem lat.
Nie no, mega kozacka gierka i mega kozacki skin, także widzowie, łapeczka w górę za te dzisiejsze trafy. Jeszcze jedna gierka tym Stu będę miał trzysta pucharków. Nie no, teraz muszę, jak mam tego skina, to muszę teraz Stu przytryhardować i wbić na nim przynajmniej z sześćset, nie? Obiecuję, że będzie to robione. No dobra, słodziaku, pora wybrać trzeci numerek i cały czas masz szansę na kruka, więc ja powiem tak, trzymam za ciebie kciuki, żeby ci się udało. Serio, jak mi już takie milutkie rzeczy dzisiaj potrafiałaś, to teraz ja chcę, żeby coś dla ciebie wypadło milutkiego. Także ja już tego Stu tutaj wykreślam. No i pamiętaj, że teraz masz numerki od jeden do dziewięciu, także szanse wzrastają. To może byś dała coś takiego, coś takiego i tutaj dajmy tak, o. Tak randomowo. Czy to znowu tak dać? No nie, może nie, nie będę dawał znowu tak samo, bo to pole mnie jednak trochę stresuje. To damy może tutaj i damy teraz tak, tutaj to, okej, to jest spoko numer. I czego mi jeszcze brakuje? Brakuje mi tego i brakuje mi jeszcze tego. Dobra, ja jestem chyba gotowy. No dobra, no to słuchaj, który dzisiaj jest w ogóle?
Teraz drugi.
Drugi. No drugi. A to może urodziny dwudziestego, tak? No to może, czekaj, może jeszcze coś zmienię, <laughs> bo może bym ci nic nie zasugerował tym razem. <laughs> Dobra, no to masz jakieś pomysły? Jaki numerek byś chciał od jeden do dziewięciu?
Myślę, że może sześć.
Szósteczkę byś chciała. Czekaj, sprawdzę, gdzie mam szósteczkę. No jest tutaj taka liczba jak sześć. Mm, no, mm, tak. <laughs> No i co z tą szósteczką? Czy jesteś jej bardzo pewna?
Może takie jeszcze trzy jest kuszące.
Kusi cię trzy. O, ta trójka taka, wiesz. No nie wiem, czy byś była ty z niej zadowolona nawet, nie? Ale no, wybieraj jak uważasz.
Dobra, biorę ostatecznie sześć.
Ostatecznie.
Tak.
Nic nie zmieniasz.
Nic nie zmienię.
Nic nie zmieniasz.
Nic nie zmienię.
Na pewno?
Na pewno.
Na sto procent?
Tak.
Na tysiąc?
Tak.
No dobra, obracaj się.
Gdzie się?
ośmiobitowiec, tu po prawej stronie.
O, on jest fajny.
Ty, ja ty nie skumałaś, bo ty mówiłeś, że masz urodziny dwudziestego.
Wiem.
Zero, ja dzisiaj jest zero drugi.
No.
I zobacz, co jest pod dwójką.
No.
No, no i czemu nie poszłaś tym tokiem myślenia, żeby tutaj właśnie uderzyć w dwójkę?
No bo to byłoby zbyt oczywiste.
Aha, dobra. A w ogóle ty myślałeś nad trójką, nie? Widzisz, co jest pod trójką?
Mm.
Dobrze, że tego nie wybrałaś, a ja no, no pewnie by cię nie satysfakcjonowało. <laughs> A pewnie byś się ucieszyła, że w końcu mi trochę coś gorszego trafiłaś. No i co? Jeszcze w sumie z twoich, twoich dropów, no to było to pole pod siódemką, które ci dawało dodatkowe trafienie, jeżeli byś je trafiła, ale no niestety nie zostało ustrzelone. No i ostatnim polem w dzisiejszym odcinku zostaje właśnie ten ośmiobitowiec przebranie, który jest w sumie spoko, nie jest drogi. Ja jestem content, jestem bardzo zadowolony. I muszę wam widzowie powiedzieć, że to jest chyba najprzyjemniejszy odcinek z kupowania skinów w ciemno, nie? Na przykład od Mirosy musiałem kupić sporo takich skinów, które mi i tak nie do końca siedziały i były mega drogie. A tutaj to taki tani skinek na promocji. Dobra, bierzemy. Czemu nie? Z kodem Damian to aż miło się po prostu te skiny tutaj na konto załatwia. No i ten ośmiobitowiec też jest git, nie? Bo ja na przykład do ośmiobita nie mam prawie żadnego skina. Uuu.
Uuu, fajną emotkę.
No, taki trochę slot jakby losujący. Dobra, to gdzie ja mam ośmiobita teraz? O, ośmiu bit, czterysta piętnaście, dobra, no to bierzemy. Jak mówiłem, no nie mam żadnego skina i szczerze, na przykład ten nawiedzony dom mi się jakoś mega nie podoba, nie mój styl, więc chyba mam jednego z lepszych tych skinów do ośmiobita. To sobie jeszcze tutaj oczywiście emotkę walniemy. To jest ta, dobra, a tutaj mamy, możemy jakąś dać? No nie mogę żadnej. O tą widziałem, że dużo ludzi trafiało ostatnio ze Stardropów, to może mi też wpadnie. No, to ja jestem gotowy. Czy chcesz grać tą Eve dalej?
No, zmienię sobie na kogoś, żeby mieć...
Na Spikesona pewnie.
Dobra, to jednak zostanę przy tej Eve.
Zostajesz przy Eve? Mhm. Dobra, a ja w ogóle dawno tym ośmiu bitem nie grałem i jak widzicie, no nie mam tu nic skupionego. I mam tak, piętnaście procent szybsze przeładowanie. Dobra, weźmy sobie to. Jak to jest jakiś taki specjalny do ośmiu bita, to weźmy. Ja już mam wszystko wybrane, mogę lecieć. Jesteś ready?
Albo zmienię na Spike'a.
Jednak Spike'a? Dobra, no to dzisiaj Wera niezdecydowana, ale przynajmniej w wyborach była zdecydowana, co najważniejsze. No dobra, dobra, ready. Pani Spike. Sakurka Spike. A ostatnio była kłótnia w komentarzach, ludzie się kłócili. Sakura Spike to chłopak!
No właśnie.
Nie, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak wy uważacie, czy Sakura Spike to jest właśnie dziewczyna, czy chłopak, bo moim zdaniem oczywiście, że to jest dziewczyna. Tak jak na przykład Bazet przy bazie, to są po prostu damskie wersje tych postaci, po prostu w skinach. Ej, tam, o, bo ty nie masz ich już, a tam tyle skin, tyle było rzeczy.
Widzisz to?
O, ktoś ma też Sakurę, dobra, ale nieważne. Ja będę teraz wolno łaził dosyć, więc tak, ty tutaj zbierz na blisko, ja wezmę to. Ej, jakie on ma ataki fajne! O Boże! O Boże, nie! Nie! Pomocy! Pomści mnie! Dobra, dobra, uważaj.
Uh.
O, o.
Oj, jestem jajem.
Zostałaś skokonowana. Dobra, już, już cię uwolniam. Czy dasz radę uciec od tamtej Charlie? Dałaś radę, dobra. Tu jest jeszcze w ogóle Tick. Skubaniec. Dobra, chodźmy stąd może. <laughs> Nie, no to jest niedobrze, ja nie lubię tak atakować. Tym Stu się lepiej grało na tej mapie, już to widzę. Też mieliśmy chyba lepsze duo, jak była Eve. <laughs> Więc chyba teraz spadamy pucharkami. Ale dobra, sobie emotkę przynajmniej przetestuję. Te oczka to była ilość pucharków, która nam się pojawi. Dobra, czy wyjdzie tutaj w ogóle ten ziomek? Nie wyjdzie raczej. Ale te, ej, te strzały są w ogóle ładne, widziałaś?
No.
Jak na takiego skina za trzydzieści dziewięć gemów? To luksie. O! Kto?
Lepsza akurat wygra.
No, dałem jej trochę H P, sorry.
O nie.
No ale tak trzeba było to roz... O, dobra, padła.
Haha.
Damy radę tu jakoś wejść? Trochę obiłem tamtego. Chodź, chodź, chowaj się, chowaj się. O, chciałem cię, chciałem cię jeszcze jakoś uchronić. O, opuścił na mnie głowę. Dobra, ale nie dojdzie do mnie ta głowa. Tylko że tu może ktoś być. Nie ma nikogo, okej. Spoko, ja jeszcze nie, nie naładowałem ulta ani nic, więc trochę lipa, jeżeli chodzi o granie ośmiobitowcem. Tu są w ogóle ziomeczki. Dobra, ja tą Charlie jeszcze trochę ładuję. Ta Charlie mocno dostała. Jak te ziomeczki na dole?
Idą.
Dobra. Okej. Uciekł.
O nie.
Widzę, widzę, widzę.
<laughs>
A żeś rzuciła tego ulta przypad... No Dziunia, gdzie ty wlazłaś? Dobra, załatwiłem. Dobra. Dobra, jako... I nie, nie ma źle, tylko że tamten się tam... O! Dobra, załatwiłem. Nice. I tak, zbierzesz te, te dwa cuby szybko?
Dobra.
Ajajaj. Próbu... O Jezu!
<gasps>
Nie, byłem za daleko. Byłem za daleko. Ej, nie, bo jestem głupol. Ja zapomniałem, że ten tep musi być w miarę blisko, żeby mnie tepło z powrotem do mojego ulta. <laughs> Ja go klikam tutaj, a już widziałem, że nas, nas wlatuje ten ból. Ale i tak nie ma tragedii w sumie. No co, drugie miejsce. Dzisiaj żadnej porażki nie mieliśmy. Dobrze nam poszło.
No.
Piąteczka. Bang! Aż ekran popsuliśmy. <laughs> Widziałeś, co się stało na naszą piątkę? Kolory się rozwaliły i wszystko. No dobra, słuchajcie, no to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Weronice dziękuję za to, że mi dzisiaj wybrała naprawdę super wybory na planszy. Przypominam, słuchajcie, że dzisiaj macie drugą rzecz do zgarnięcia z kalendarzu adwentowego, czyli karnet zadymiarski za darmo, ten nowiutki, który wyjdzie już od stycznia. A oprócz tego macie też szansę na zgarnięcie wszystkich chromatycznych zadymiarzy, bo tam może być ukryty chromatyczny kod. No i co? To na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Zostawcie dziesięć tysięcy łapek. Siemo!